Hej czołem! Temat przewodni dzisiejszego filmu to jest tak: albo emerytura, albo wsparcie dla Ukrainy, czyli dochodowy biznes Zełenskiego. Okazuje się, że Unia Europejska planuje przekazać Ukrainie 800 miliardów euro. I dzisiaj sobie to omówimy, bo tylko jeden przywódca, z tego co zdołałem się zorientować, tylko jeden przywódca europejski zdołał się sprzeciwić tym pomysłom z tego względu, że oczywiście jest to Viktor Orbán z Węgier, węgierski patriota. Donald oczywiście po prostu już pewnie szykuje nowe podatki, zastanawia się, z czego ściągnąć, żeby dołożyć się do tej puli. Ale warto sobie uzmysłowić, bo słysząc 800 miliardów euro, to tak samo jakbym wam mówił, że no nie wiem, że Ziemia jest oddalona od Marsa o pierdyliard kilometrów. No ile to jest pierdyliard kilometrów, to też nie wiadomo. Czy 800 miliardów to jest pierdyliard euro, czy 800 miliardów euro, no to tak generalnie to jest tyle samo. Także dzisiaj sobie uzmysłowimy, ile tak naprawdę każdy Polak powinien wyciągnąć ze swojej kieszeni, żeby te 800 miliardów euro uzbierać i na co moglibyśmy przeznaczyć te pieniądze. Bo na razie z budżetu unijnego okazuje się, że wspieramy państwo, które jest poza Unią Europejską. Nie ma nic wspólnego z Unią Europejską, a każda próba wciągnięcia tego państwa do Unii Europejskiej to wiąże się ze wstydem, bo jak można takie państwo, które wyznaje ideologie banderowskie, wciągać do w miarę rozsądnej wspólnoty, jaką jest Unia Europejska, nie? Może ta Unia Europejska, miejmy nadzieję, że albo upadnie, albo się rozleci, albo się naprawi. Bez znaczenia. Bo idziemy, schodzimy na dno, już szorujemy po dnie, nie wyciągamy wniosków i dalej głosujemy na tą samą bandę nieudaczników. Więc najlepiej, żeby to się rozpadło w cholerę, albo żeby się naprawiło. No, dwie opcje są tylko. Ale zanim przejdziemy sobie oczywiście do szczegółów, dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, no i zapoznacie się z tym, co jest w opisie pod filmem, a tam macie różne opcje, między innymi sklep z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, link do zakupu książki Przygoda kobiety w wojsku autorstwa mojej żony.
Konsultacje wojskowe, pisma do wojska, szkolenia wojskowe online. No i tyle. Koniec autoreklamy. Przechodzimy do szczegółów. Także jak sobie to wyobrazić, te 800 miliardów euro, bo to jest naprawdę dochodowy biznes Zełenskiego. Ja na jego miejscu tak. Ustawcie się na miejscu Zełenskiego. Czy ktoś z was chciałby zakończyć tę wojnę? Ja gdyby był Zełenski? Nie, ciśniemy, walczymy panowie, dajcie kasę. Panowie, jeszcze 800 miliardów mi potrzeba. Juhu, na koń, wiśtawio, walczymy panowie. Nie dajmy się Ruskom. <clears throat> Mania, Mania, ile kosztuje ta willa pod Kijowem? A tam basen, zmieści się basen? Kup kolejną działkę, mamy kasę. No, jakby wam kasa leciała, nie wiem, czy byście tak kończyli chętnie tę wojnę. Więc 800 miliardów euro. Uwaga! Emerytury i renty w Polsce to około 800 miliardów, ale złotych rocznie, czyli 100 miliardów euro rocznie. Czyli 800 miliardów euro dla Ukrainy to tak jakbyśmy mieli wypłacać przez 8 lat emerytury i renty w Polsce. A co trzeba zrobić, żeby uzbierać 800 miliardów euro? No to każdy Polak, łącznie z dziećmi, musiałby wyciągnąć ze swojej kieszeni, uwaga, 100 tysięcy złotych, czyli około 25 tysięcy euro. Czyli wyciągasz 100 tysięcy złotych, każdy Polak ze swojej kieszeni, łącznie z rodziną. Jak masz dużo dzieci, no to trudno, to se pomnóż. Za starą musisz zapłacić. Na przykład trójkę dzieci masz i za siebie. Pół bańki. A niech sobie Zełenski walczy. No niech ma za co chłop. Czemu nie? Takie tam drobne. To są drobne, nie ma co na to patrzeć, także spokojnie. Nie ma co się podniecać. Bo wiem, że są tacy w tej Polsce, prorosyjscy tacy, że podniecają się, że Polska musi coś płacić za wojnę. To są, uwaga, rosyjscy agenci. Jak mówisz, że to że ja mówię wprost, że ja nie jestem rosyjskim agentem, mówię, że to są tak drobne pieniądze, że nie ma co się podniecać. Jeżeli ktoś się podniecił, no to nie dziękujcie, nie? Ale to uwaga, spokojnie. Na szczęście nie tylko Polska ma się składać, oczywiście cała Unia Europejska składa się na te 800 miliardów euro dla jednego państwa, 800 miliardów. Wszyscy się, cała Unia Europejska, żeby oni mogli funkcjonować. To jest jakiś absurd, że się składamy na funkcjonowanie państwa, które jest spoza Unii Europejskiej. To jak oni wejdą do Unii Europejskiej, to będziemy im loda codziennie robić, czy co? Bo nie wiem. Przepraszam, łaskę. Kurde, miałem powiedzieć jak Sikorski. Czy tam laskę. Ja już nie wiem, ja już nie pamiętam, bo Sikorski mówił o robieniu laski Amerykanom, ale ja go bronię, oczywiście bronię Sikorskiego też. Po prostu on jest tak ingliszowo utalentowany, że on czasami nie zapomina wymawiać polskie litery i mu chciał powiedzieć, że robimy łaskę Amerykanom, a nasz czcigodny minister spraw zagranicznych Sikorski powiedział, że robimy laskę Amerykanom. Amerykanom, tak, Amerykanom. To oczywiście było wtedy, kiedy nagrali go w knajpie Sowa i Przyjaciele. Z tego co pamiętam. Mogę się mylić, ale jeżeli się mylę, to przepraszam. Ale coś było o lasce, o lodach, no takie mamy zwyczaje w Polsce. Viktor Orban postanowił powiedzieć kilka słów na temat pomocy dla Ukrainy. I to tylko chyba ten jeden przywódca, który się sprzeciwia, który mówi tak. Tym właśnie są te pieniądze, te 800 miliardów euro. Kwota, którą ukraiński premier chce wyciągnąć od Brukseli, a Bruksela z kolei od nas. Tak, nie łudźmy się, będzie od nas, od Polaków również te pieniądze, nie tylko od Węgrów. Od Polaków również te pieniądze będą wyciągane pod różnymi pretekstami. Ropa będzie szła w dół, tak jak teraz idzie, ale ceny na stacjach benzynowych, no tam 2 grosze spadną, żeby nie było, że Donald Tusk nie jest sprawczy i nie zrobił obniżki cen paliwa. Rezultat, mówi Orban, rezultat jest wręcz przerażający. Brukselski dyktat zniesie 13 i 14 emeryturę, wycofa programy wsparcia rodzin i obniży węgierskich podatników i obciąży węgierskich podatników progresywnym podatkiem dochodowym. Wszystko po to, żeby były pieniądze na opłacenie rachunków na Ukrainie. Uwaga! Jeżeli Orban się boi, że na Węgrzech będzie trzeba znieść 13 i 14 emeryturę i inne dodatki dla rodzin, to uwaga, w Polsce Donald Tusk może również dojść do podobnych wniosków. Albo na przykład, co ciekawe, już są plany chyba o przedłużaniu emerytury, na razie tylko dla chętnych. Kto chce dłużej pracować, dla chętnych może pracować. Niedługo wydłużą wiek emerytalny, 14 emeryturę mogą zlikwidować, 800 plusy. No, ale Viktor Orban mówi, my Węgrzy nie chcemy mieć z tym nic wspólnego. Ja tylko powiem tak. Węgrów jest 4 razy mniej niż Polaków, więc Viktor Orban obliczył, że im te pieniądze, te 800 miliardów starczyłoby na 40 lat. O ile wysokość emerytury jest podobna.
Także Polacy, szykujcie kieszenie, drodzy rodacy Polacy, szykujcie kieszenie, bo nie tylko Węgry dostaną po dupie, nie tylko Węgry będą musiały zaciskać pasa, żeby spłacić ukraińskie zobowiązania i wygodne życie pana Dej. No na darmo nie dostał orderu Orła Białego, żeby żyć sobie w biedzie, prawda? Powołajmy się na źródło forsal.pl. Całość artykułu macie w opisie pod filmem. Węgry nie od dziś sabotują działania Unii Europejskiej dotyczące wspierania Ukrainy. Podobnie jest z pomysłem dotyczącym przekazywania pieniędzy na odbudowę kraju po wojnie. Viktor Orbán stwierdził, że stanowczo się temu sprzeciwia. Czarę goryczy miały przelać wewnętrzne wyniki raportu związane z wydatkowaniem pieniędzy dla Kijowa. Viktor Orbán po raz kolejny uderzył w plany Brukseli dotyczące długofalowego wsparcia Ukrainy, wskazując na ogromną jego zdaniem skalę oczekiwań finansowych Kijowa. Oczekiwań, ładnie napisane, oczekiwań, to są żądania wręcz. Według Orbana mowa jest nawet o 800 miliardach euro, które Unia Europejska miałaby zebrać i przekazać Ukrainie w perspektywie kolejnych lat. Premier Węgier nie kryje, że taki scenariusz budzi jego stanowczy sprzeciw. Uważa, że kwota taka mogłaby zabezpieczyć kluczowe potrzeby społeczne Węgier na dziesięciolecia, zamiast, jak twierdzi, zasilać niekontrolowany system finansowania Ukrainy. Tak, czemu nie podnosimy tego argumentu, że ten system finansowy Ukrainy nikt nie kontroluje. Każdy tam robi co chce. Każdy sobie bierze prowizję. Ile tej prowizji? Nie wiemy, ile wzięli, bo Zełenski nie chce tego ujawnić. Broni się absolutnie. Brać pieniądze to tak, a jak mówi, jak Unia Europejska albo którykolwiek kraj, jak tak Węgry na przykład powie, ty misiu kolorowy, a ty może byś się rozliczył, na co te pieniądze poszły? A to do cholery nasza sprawa, wypieprzaj. <coughs> Także pieniądze brać, fajnie, ale jak się sponsor zapyta, misiu kolorowy, a na co te pieniążki wydałeś? A ty się nie interesuj, to nie twoje pieniądze. I dałeś? To kij ci w oko. A się nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz. Wiecie, dajcie dzieciakowi stówę, swojemu dziecku stówę, nie? I Jasiu, a co sobie kupiłeś za tą stówkę, co tatuś ci dał? Tata, ty się nie interesuj, to moja sprawa. O kurna chata. Uwaga, pamiętajcie, nie wolno bić dzieci.
Bo jak nie bijecie dzieci, to jak urosną, to będą was bili. <laughs> Tak, ja nie, dobra, nie będę poruszał kwestii wychowania dzieci. Absolutnie jestem przeciwko biciu dzieci, ale strzał kontrolny zastępuje 1000 słów. Strzał kontrolny, czyli... No dobra, nie miałem nie rozwijać, nie rozwijam tematu już dzieci i wychowania <laughs> dzieci, bo mi zamkną kanał, cholera. <laughs> Dobra. Nie, dobra. Na czym skończyliśmy tutaj? Premier Węgier nie kryje, że taki scenariusz, a to już było. W trakcie środowego posiedzenia rządu w Budapeszcie minister do spraw Unii Europejskiej Janusz Boka zaprezentował raport dotyczący strategii Unii Europejskiej w sprawie pozyskania i rozdysponowania środków dla Ukrainy. Trzeba przyznać, że niezły biznes robi ten Zełenski na tych frajerach z Europy. A wszystko my będziemy spłacać. Tak, cwaniaków będziemy spłacać. Orban zapowiedział, że raport przygotowany przez ministra Bokę zostanie upubliczniony, ponieważ, jak twierdzi, Węgry mają prawo wiedzieć, jakie plany wobec nich snuje Bruksela. Jednocześnie podkreślił, że jego rząd nie zamierza zgadzać się na rozwiązania, które uderzają w krajowy system socjalny. My, Węgrzy, nie chcemy mieć z tym nic wspólnego, napisał premier, sugerując, że nadchodzące decyzje będą miały również wymiar polityczny i wyborczy. W jego ocenie obywatele staną przed wyborem między dalszą integracją unijną a własną ścieżką pokoju. Ale spokojnie, Polacy, nie martwcie się. Donald Tusk nawet nie zająknął się na temat sprzeciwu. Oczywiście na wszystko się zgodził. Na temat sprzeciwu nic nie było. A konsekwencje dla Polaków, przypominam, będą takie same jak dla Węgrów. Władze w Budapeszcie podkreślają również, że ich sprzeciw wobec unijnej strategii ma charakter fundamentalny. Według Orbana Ukraina nie ma realnych szans na zwycięstwo w wojnie z Rosją. No niesamowite, niesamowite. Orban odkrył Amerykę, że Ukraina nie ma realnych szans na zwycięstwo w wojnie z Rosją, a Europa nie wierzy w to. Nie, no kłamie, kłamie. Orban jest jakiś niepoczytalny. Jak to Ukraina nie ma szans? Płacimy, wymagamy, ma być. A dalsze pompowanie pieniędzy i broni jedynie przedłuża konflikt. <laughs> O, niesamowite. No, dziwne jest to, że w Europie rzeczy oczywiste uważane są za jakieś oderwanie od rzeczywistości. Premier Węgier regularnie oskarża Unię Europejską o zaostrzanie wojny Poprzez sankcje i bezwarunkowe wsparcie dla Kijowa, jednocześnie domagając się zniesienia restrykcji wobec Moskwy. Orban przekonuje także, że węgierska polityka zagraniczna powinna opierać się na pragmatyzmie i równowadze, a nie ideologii. Podkreśla, że Budapeszt musi utrzymywać dobre relacje zarówno ze Stanami Zjednoczonymi, jak i z Chinami, Rosją oraz Turcją, aby skutecznie chronić swoje interesy. Uwaga! Węgry wolą współpracować z mocarstwami. Węgry powoli odcinają się od Unii Europejskiej. Węgry mają... Oj, Stany Zjednoczone ok. Chiny ok. Rosja ok. Tu została jeszcze wymieniona Turcja. Taka Francja to jest już śmieszna. Francja upadła. Wielka Brytania upadła. Niemcy upadły. Także tutaj polecam, życzę sobie i życzę wam wszystkim, żeby nasi politycy zaczęli robić interesy, nie ideologia, tak jak mówi Orban, nie ideologia, pragmatyzm, równowaga, interesy, handel, pieniądze, dobro dla ludzi. Rozwijajmy Polskę. Niech ludzie więcej zarabiają, jak będą więcej zarabiać, to będą więcej wydawać, będą kupować, będą bogacić się, będą płacić większe podatki, będzie kasa na armię, będzie kasa na NFZ. Tylko że tak, przy obecnych rządach czego się nie dotkniesz, to leży, bo politycy spieprzyli. Minister cyfryzacji nie wie... <laughs> Kurwa, on nic nie wie. Dobra. Ile bitów ma bajt? To nie wie. Chłopiec. Dobra. NFZ też leży i kwiczy. Ile byśmy tam pieniędzy nie wpompowali, to ta banda nieudaczników to rozwali po prostu. Równie dobrze można by palić pieniędzmi w piecu i to by był jeden pies, nie? Czy dawać na NFZ, płacić składkę zdrowotną, czy na przykład jak palicie w piecu, no to oponami nie można, ale pieniędzmi równie dobrze można palić pieniędzmi niż dawać na NFZ. No to jest jeden pies. I tak zostaną te pieniądze utopione gdzieś w gówno jakieś, nie? Edukacja leży. Polskie wojsko leży. Ile pieniędzy nam nie wpompujemy, także nie tylko rozsądna polityka zagraniczna, dyplomacja, która pozwoli nam się bogacić, handlować z największymi mocarstwami, ale również ludzie, którzy by zrozumieli, co zrobić, żeby w Polsce żyło się lepiej. No nic. Na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, a jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia, a wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.